Namierzyliśmy osobę, która nie zostawiała łapki w górę. Zrzucam grubą bulwę. Dzień dobry moi drodzy, witam was dzisiaj w grze 60 Seconds Reatomized. To jest moje pierwsze podejście do tej gry, więc mam nadzieję, że będzie ciekawie. Myślę, że możemy zagrać sobie na trybie Apokalipsa, który oferuje nam pełną przygodę. Jeśli chodzi o poziom trudności, no aż tak może szaleć nie będziemy. Spróbujmy po prostu spokojnie Fatmana. To jest moje pierwsze podejście. Dobra, mamy tylko minutę na to, żeby zebrać jak najwięcej rzeczy. Tutaj już niestety 3 miejsca zajęte. Bierzemy jeszcze wodę i spadamy do schronu. W sumie żona by się nam przydała. Do czego? Nie wiem, ale na pewno mężowi do czegoś żona jest potrzebna. Może przestać już grać. Dobra, spokój przynajmniej będzie, więc bierzemy i babę. O, tam będziemy mieli maskę gazową, zaraz po nią wrócę. Bierzemy teraz szybciutko maskę gazową. Tutaj jeszcze mamy siekierę. O, super. Tutaj warcaby i do schronu wrzucamy. Czas nam się kończy, jeszcze syna wypadałoby wziąć. Dobra, jeszcze mamy miejsce na cokolwiek. Kurde, nie mogę tego wziąć. Cokolwiek tutaj apteczka też nie mogę. O cholera, dobra, szybko do schronu, dawaj, dawaj, dawaj. W ostatniej chwili wskakujemy. No i tak się zaczyna nasz symulator siedzenia w domu. Dzień pierwszy. Udało nam się znaleźć w schronie harmonijkę. O, i jeszcze w walizce, którą wzięliśmy, był karabin. Ja jedyne co wiem o tej grze, to żeby aż tak często ich nie karmić i nie poić, więc nic dzisiaj nie dostaniecie. Okej, musimy kogoś wysłać na poszukiwanie zapasów. Timmy, ty sobie poradzisz. Weź sobie maskę gazową, będzie dobrze, kolego. Co to? A, chyba znak, że wyszedł, co? Tak, dobra, poszedł sobie. Wszystko się kołysze, a puszki chwieją się na bok. Mamy jakieś trzęsienie ziemi, teraz musimy wybrać, co chcemy ratować, latarkę czy radio. A, niech będzie latarka. No, kto by się spodziewał? Mamy teraz zepsute radio. Może jakoś naprawimy je kiedyś. O, nie, świeciłem latarką w odpowietrznik. Logicznym pomysłem było sprawdzić, co go blokuje. Niestety świecenie latarką prosto w gniazdo zmutowanych insektów pogarsza sytuację. I niestety Dolores została ranna. O, dzień dobry, a co za piękności przyszły? O spójrzcie na rozmiar tego czegoś, a tam biegnie kolejny, jeszcze większy. Inwazja karaluchów.
Jesteśmy zgubieni.
Musimy się pozbyć tych karaluchów. Mamy jedynie karabin, więc będziemy strzelać. Dzień ósmy, ktoś chyba powrócił. Jest, dobra, Timmy przyszedł. Co nam powiesz, kolego? Wygraliśmy bitwę z karaluchami, no. To akurat dobra sprawa. O, ty w życiu przyniosłeś 4 żarcie, 4 pićka, dobrze. I jeszcze nowe radio i apteczkę. No niestety maska się popsuła. Zasłużyłeś, żeby coś zjeść. Tym razem wyślemy głowę rodziny. Ted, jako prawdziwy mężczyzna dostaniesz tutaj wszystko, co możemy ci dać. Dostaniesz siekierę. Potem jeszcze, co my tutaj w ogóle mamy? Karabin możesz dostać. Masz przynieść pełno rzeczy. I w sumie jeszcze latarkę. Proszę nie krzyczeć na mnie w komentarzach, że takich rzeczy nie powinienem mu dawać. O, widzicie, nawet jakieś osiągnięcie dostałem. Dryń, dryń, zdawało nam się, że już nigdy nie usłyszymy dzwonka telefonu. To chyba z budki telefonicznej. Wyślijmy tam kogoś. Lecisz. Aha, czyli skontaktowaliśmy się z ludźmi z innego miasteczka, ale się rozłączyli jakby. No to się nic nie dowiedzieliśmy w sumie. Ej, patrzcie, mamy mapę. A, bo ja się wymieniłem, dostałem wodę jakimś ludziom i oni nam dali za to mapę. Czy powinienem bać się tych obrazków? Jej, dzień 14, Ted powrócił. Nie wygląda co prawda na zadowolonego, ale żyje, to najważniejsze. Przyniósł nam maskę, co prawda stracił siekierę. Słabo. To teraz Timmy ubiera maskę i idzie na Ted wygląda, jakby już nie pił od miesiąca. Czasami nachodzi nas ochota, aby na czymś pograć, by tworzyć muzykę i dzielić się z nią całym światem. Okej? Myślę, że nie ma w tym nic złego. Chyba przekaz radiowy, co? O nie, karaluchy powróciły, dlaczego? Co? Po kilku minutach harmonikowego koncertu ze ścian wyskoczyły zmutowane karaluchy i zaczęły poruszać się w rytm naszej piosenki. Biegały w kółko i wesoło machały czułkami. Co? Te odjechane karaluchy zostały z nami. Szczerze mówiąc, nie naprzykrzają nam się za bardzo. Są ciekawskie i dość przyjazne. Dobra, gramy jeszcze w takim razie. Skoro im się to podoba, to dlaczego mielibyśmy tego nie robić, prawda? Wow, dostaliśmy osiągnięcie. I ktoś puka. Nawet boję się tego <laughs> puchania. Tańczące karaluchy powróciły i dały nam zapasy. Okej, tego bym się nie spodziewał, ale to brzmi jak coś raczej dobrego. O nie, jakiś dzieciak przyszedł do nas i powiedział, że jego siostra została porwana przez bandytów. Ted, jesteś prawdziwym mężczyzną, musisz ją uratować. To jest twoje zadanie na dziś. O, Timmy wrócił. Boże, ale ty jesteś zarośnięty, chłopie. Weź coś zrób ze sobą. Naprawdę, Timmy, tylko jedną puszkę znalazłeś? To po co ja cię gdziekolwiek wysyłałem, no? Odwiedził nas jakiś domokrążca razem ze swoim marnym worem. Dał nam propozycję nie do odrzucenia. Cały worek w zamian za jedną puszkę zupy. Okej. Wow, co tu robi kot? O nie, naprawdę. W tym woru Szarikow, siema panie Szarikow. Tak, w tym worku był kot. Super deal w takim razie, puszka jedzenia za kota. Dobra, Ted, jesteś uzbrojony po zęby, wierzę, że znajdziesz coś ciekawego dla nas. Moja rodzina wygląda na dość smutną. Jakieś dziewczynki chcą się wymienić warcaby za siekierę albo radio za kłódkę. Kurde, nie wiem, co jest ważniejsze. Niech będzie, że damy wam warcaby. Myślę, że siekiera może się przydać. Szarikow to wciąż nowy dodatek do naszej grupy, więc staramy się go obserwować. Dzisiaj zauważyliśmy coś zwisającego z jego obroży. To chyba jakaś płytka z adresem. Dobra, sprawdźmy to. Dobra, Ted powrócił. Co masz ze sobą? O, widzę, że jakąś książkę przyniosłeś i coś, czego raczej nie powinniśmy pić. Ej, jacyś ludzie zabrali nam Szarikowa. W sumie to może i lepiej, bo on by pewnie tylko zżerał nam zapasy. No, nie jesteśmy jakby źli na to. A Ted nawet znalazł apteczkę, tylko że stracił niestety walizkę. Oj, i karabin, tak. No, nie postrzelamy nim, co zrobić. Ja się boję tych obrazków, naprawdę. Co? W trakcie dzisiejszej inwentaryzacji zapasów nie mogliśmy doliczyć się jednej puszki? Kto zjadł zupę? Jak tak na was patrzę, to coś czuję, że to jest twoja wina. Ojejku, ona chciała nam prezent zrobić. No, znaczy nie rozumiem za bardzo idei prezentu z puszki, która już tutaj była i wszyscy ją widzieli. Ale tylko się pokłóciliśmy przez to. Dobra, Dolores, bierz siekierę i wypad rób. Timmy ma urodziny, czy powinniśmy coś mu dać? Wydaje mi się, że nie, bo tylko nam to popsuje, a raczej to nam się przyda. No dokładnie, czas dorosnąć, Timmy. Nie jesteśmy już w Kansas, a gwiazdor nie istnieje. Ale nie słyszeliście tego ode mnie, moi drodzy. O, oni chcieliby się ogolić, tylko że jedynie siekierą, której obecnie nie mamy.
To by się źle skończyło. Wojsko się z nami skontaktowało w dniu 34, ale musimy dotrzeć we wskazane miejsce przy pomocy mapy, którą akurat mamy. Zostawiliśmy im wiadomość w butelce, spoko. Dolores wróciła, znalazła jedno żarcie i dwa pićka, więc no nie ma tragedii, ale mogło być lepiej chyba. Mary Jane jest zazwyczaj radosna, ale dziś czuje się kiepsko, wciąż nuci coś pod nosem, naśladując dźwięk tuby. Dobra, idź i szukaj swojego instrumentu. Co to za hałas? O nie, coś lub ktoś jest tuż pod nami. Jedyny logiczny wybór to zbadać źródło. Sprawdźmy przy pomocy latarki, może bezpieczniej. Co to było? Okej, wszyscy żyją, więc chyba nic złego się nie mogło wydarzyć, co? <laughs> Przynajmniej mam taką nadzieję. Gdyby nie ta latarka, pewnie skończylibyśmy jako przystawka dla czegoś, co się działo pod podłogą. Okej. Jej, dotrwaliśmy do dnia 40, ale to jeszcze nie koniec. O kurde, ile tu się gra? Dobra, Ted, bierz maskę i uciekaj. Znany już nam brat i siostra znów powrócili do naszego schronu, po raz kolejny prosząc o wsparcie. Chcecie siekierę? Proszę bardzo. Co? Podczas wczorajszej gry w kalambury na jaw wyszedł straszliwy sekret. Mary Jane nie wie, jak pisze się Konstantynopolitańczykowianeczka. Udało mi się. Dolores była srodze zawiedziona. No, a wy wiecie, moi drodzy, jak to się pisze? No, to dajcie znać. Proszę mi to napisać w komentarzu. Zaraz zobaczymy, kto dostanie bana. Ja no żartuję, nie dostaniecie bana. Chyba. Dostaliśmy kolejną wiadomość od armii. Mamy teraz ścinać drzewa w pobliskim parku. Dziwne, ale okej. Niestety siekiera nam się przez to zniszczyła. O kurde, Ted powrócił i przyniósł aż 4 puszki. Nawet jakieś pićko i jeszcze karty do gry. Nie najgorzej. Timmy, wierzę, że teraz ty sobie poradzisz. Możesz iść z latarką. <laughs> Co tu się dzieje? Ted i Mary Jane nie mogą ostatnio dojść do porozumienia. Dziś wdali się w zaciętą dyskusję o postaciach filmowych, a dokładniej to wygrałby pojedynek na śmierć i życie. Bazyliszek z karabinem czy smok wawelski z maczetą. To jest bardzo dobre pytanie. Jakby się tak zastanowić, no to bazyliszek, tak jakby w Harrym Potterze, no to on raczej, jak się na niego spojrzy, to już kaplica, więc raczej smok wawelski by tutaj przegrał, ale połączenie smoka wawelskiego z maczetą też jest praktycznie idealne. Ale uznaję, ja uważam, że bazyliszek by wygrał. Ej, ale skąd mam wiedzieć, kto ma rację? Nie wiem, kto na kogo tutaj głosował. No uznajmy, że Mary Jane mówiła o bazyliszku. <laughs> O nie, Mary Jane argumentowała swoją rację coraz głośniej i głośniej, aż w końcu zamieniło się to w krzyk. No i niestety Ted musiał odpuścić. Żywot ojca. Co się dzieje? Banda oprychów dobija się do nas i nakazuje poddać się. Możemy się bronić harmonijką. Osiągnięcie dostaliśmy pacyfista. Czyżby się udało? Dzień 52. Żyjemy dalej. <laughs> Hej, serio, napastnicy opuścili karabiny, maczugi i pozostałą broń. Ich oczy zaszkliły się od łez wzruszenia. Tak bardzo zaskoczyło ich piękno naszej muzyki. Łaskawie darowali nam życie, przynajmniej dzisiaj. O nie, Timmy jeszcze umarł przy okazji. W takim momencie naprawdę ty musiałeś. Zaprzyjaźniona grupa ocalałych przybyła dzisiaj do nas z wizytą, a chcą harmonikę albo karty.
O, nie wiem, czy harmonika jeszcze nam się przyda, czy w ogóle jest zawsze prawdopodobieństwo, że ta harmonika nas uratuje. A będę chojraczył, co tam mogę, prawda? Dostaniecie harmonijkę. Wojsko chce, żebyśmy kogoś wysłali na pogaduchy. Idź, Dolores. W sumie to nic ciekawego się nie okazało. Minęło parę dni, od kiedy Ted wyszedł szukać samochodu. Zaczynam się od niego martwić. Ej, spokojnie. Nic mu nie będzie, nie szukamy go, sam wróci. A, mówiłem, dzień 57 i jest Ted. Trochę zmarniały, ale przyszedł, prawda? Gdy myśleliśmy, że Ted już nigdy się nie pojawi, nagle wtoczył się do schronu, chyląc się na bok i niosąc coś na plecach. O samochodzie zupełnie zapomniał, ale za to wprosił się na grilla. No super, przynajmniej żarcie przyniósł. O nie, wróg u bram! Znowu nas bandyci atakują, możemy się siekierą bronić. No miejmy nadzieję, że to wystarczy. O cholera, Ted, co ci się stało? Co ty taki zielony jesteś? Dobra, udało się wybronić, ale niestety straciliśmy przy tym siekierę. Rozumiem, że ci bandyci coraz częściej będą nas atakować. A na progu naszego schronu znaleźliśmy jakąś tajemniczą walizkę. A czy powinniśmy zajrzeć do środka? Wydaje mi się, że tak. O, w środku była jedna puszka, super. Ktoś mi powie, co u mnie robi drugi kot, Vera? Co? On zeżarł całą puszkę zupy, gdy spaliśmy? No, super sprawa. Czy ja powinienem zacząć się bać? Kolejny kot się u nas pojawił, Beren. Witamy. Znowu nam puszkę zupy zeżarły. O, bandyci pojawili się w dniu 62 ponownie, a my nic nie mamy. Czy to już jest nasz koniec, moi drodzy? Czy ja głupio oddaję harmonijkę? Zaraz się dowiem, czytając komentarze. Właściwie nie zaraz, tylko w dniu premiery filmu. No i niestety koniec. Panowie bandyci, posłuchajcie, ja mam 3 koty na oddanie. Was jest 3, każdy dostaje po kocie. Co wy na to? Aj, nie podołaliśmy ciężko uzbrojonym bandytom, a koty znowu nam zeżarły jedzenie, więc tak czy siak pewnie byśmy w końcu umarli z głodu przez te grube koty. Przetrwaliśmy 63 dni chociaż, moi drodzy. No cóż, dzisiaj nie udało się przetrwać, ale jak na moje pierwsze podejście do tej produkcji, wydaje mi się, że całkiem nieźle mi poszło, moi drodzy, więc jeśli ten materiał z gry 60 Seconds wam się podobał, nie zapomnijcie go ocenić oraz skomentować. I pamiętajcie, jeśli możecie, zostańcie w domu. Trzymajcie się!